Bóg jest podły. Lubi patrzeć, jak cierpimy. Nie zasługuje nawet na naszą cześć, nie mówiąc już o naszej wierze. Krzyczał od ołtarza ojciec Paweł Dupont, jego głos był pełen gniewu i beznadziei. Słowa te wstrząsnęły całym kościołem i zszokowały wszystkich obecnych. Publiczność była zszokowana i nie mogła uwierzyć w to, co właśnie powiedział człowiek, który zawsze prowadził ich duchowo. Nikt nie mógł przeoczyć faktu, że ojciec Paweł Dupont był wyjątkowy. Kiedy w niedzielę wszedł do kościoła, coś wydawało się nie w porządku. Ludzie, którzy dobrze go znali, a było ich wielu, od razu to zauważyli. Zawsze był silnym mężczyzną. Chodził z zamiarem i miał spokojne spojrzenie w oczach, które sprawiało, że czułeś się dobrze. Jednak nie tego dnia. Zupełnie inaczej. Paweł szedł, jakby cały świat spoczywał na jego plecach. Nie chciał na nikogo patrzeć, więc nie spuszczał wzroku z ziemi. Tak naprawdę nikt nie wiedział, czego się spodziewać. Ale ledwo był w stanie podnieść głowę. To był ten sam człowiek, który piętnaście lat temu podszedł do ołtarza z czystą wiarą. W kościele było tak cicho, że można było to wyczuć. Nie był to rodzaj ciszy, który sprawia, że czujesz się lepiej. Cisza była dziwna i niewygodna. Kiedy Paweł w końcu przemówił, cisza stała się jeszcze gorsza. Dzisiaj to jest dzień, w którym nie mogę mówić o Bożej dobroci. W środku tłumu te słowa uderzyły jak kamień. Ludzie poruszyli się na swoich miejscach, ponieważ byli znudzeni. Niektórzy rozglądali się, by sprawdzić, czy to, co usłyszeli, było prawdą. Jak to? Zawsze mówił o tym, jak wiara może wszystko naprawić i jak bardzo Bóg nas kocha i troszczy się o nas. A teraz to? Wszyscy nie wiedzieli, co się dzieje. Paweł wziął oddech. Być może próbował znaleźć właściwe słowa, ale w tym momencie nic nie wydawało się właściwe. Spojrzał na podłogę i poczuł, że walczy w sobie. W rzeczywistości tak było. Zdawał sobie sprawę, że gdy zacznie mówić, nie będzie już odwrotu. W końcu odwrócił głowę, by stanąć twarzą w twarz z ludźmi, którzy w niego wierzyli. Wtedy zobaczył ludzi, których znał. Pierre, ogrodnik, był z przodu. Dbał o teren kościoła nawet po śmierci żony. Robił to, by znaleźć spokój ducha. Claire była niedaleko. Była samotną matką, która samotnie wychowywała trójkę dzieci i zawsze była szczęśliwa i chętna do pomocy. I Mathilde w tylnym rzędzie. Przeszła przez raka i nigdy nie straciła wiary, bez względu na wszystko.
Było wielu ludzi, każdy z własnym bólem, czekających na przemówienie księdza. Ale widok małej Aurelii, która miała pięć lat, na wózku inwalidzkim był tym, co najbardziej bolało Pawła. Mała dziewczynka, która nigdy nie przestawała się uśmiechać, mimo że nie mogła się ruszać. Zawsze czuł się silny, kiedy się do niego uśmiechała. Ale w tej chwili ten uśmiech wydawał się okrutnym ostrzeżeniem przed wszystkimi rzeczami, których już nie rozumiał. Poczuł, jak ściska mu się gardło, a łza popłynęła, zanim zdołał ją powstrzymać. Nie było cichej łzy, którą można by ukryć. Czuł w tej łzie wszystko, co trzymał w sobie przez kilka tygodni. Jak mogę mówić o tym, jak dobry jest Bóg, skoro już w Niego nie wierzę? Kościół wyglądał, jakby uderzył w niego piorun. Ludzie byli zszokowani. Był tam ksiądz, człowiek, który zawsze miał odpowiedź na wszystko. Leżał przed nimi. Ludzie zaczęli ze sobą rozmawiać, gdy poziom hałasu wzrósł. Próbowali zrozumieć, co się dzieje. Niektóre kobiety chwaliły się, a ich ręce trzęsły się, jakby to, co powiedział, było przekleństwem. Paweł wziął duży oddech i próbował zebrać siły, by kontynuować. Co jednak mógł powiedzieć? Przez lata głosił kazania, ale teraz wszystko wydawało się bezcelowe. Kiedy zamknął oczy, znów zobaczył te straszne obrazy. Kobieta, która zmarła na raka, była w ciąży i pełna życia. Mimo że walczył przez całe życie, mały Mateusz, który miał zaledwie sześć lat, nie przeżył. Każda scena była dla niego jak cios w brzuch i nie mógł już uciec od tego, co czuł. Mówiłem ci, żebyś wierzył. Powiedziałem ci, że Bóg nigdy nas nie opuści. Że zawsze jest z nami, nawet gdy jest źle. A jednak wciąż zadaję to pytanie, nawet jeśli w to nie wierzę. Każde słowo było mocniejsze od poprzedniego. W kościele nie było żadnego dźwięku. Wszyscy nie wiedzieli, co robić. Niektórzy starsi byli wściekli i krzyżowali ręce. Niektórzy po prostu spuścili głowy, jakby chcieli uciec od bólu. Ksiądz był całkowicie zagubiony i nie wiedział, co robić ani w co wierzyć. Nikt nie spodziewał się go tam zobaczyć. Tak więc Paweł, człowiek, który przez lata był centrum wiary tej społeczności, znalazł się w trudnej sytuacji i nie wiedział, jak się z niej wydostać. Skierował swoją uwagę na ołtarz, gdzie często znajdował odpowiedzi. Ale teraz widział tylko ciemność. Nie było zaskoczeniem, gdy Paweł powiedział prawdę.
W ciągu ostatnich kilku tygodni doszło do niekończącego się ciągu tragedii, które sprawiły, że zakwestionował wszystko, w co wierzył. Nie powinno to być zaskoczeniem dla księdza, który całe życie spędził na poprawianiu ludziom samopoczucia, prawda? Nikt jednak nie był gotowy na to, co zobaczył Paweł. Wszystko zaczęło się od telefonu w środku nocy. Marie umierała. Miała zaledwie trzydzieści pięć lat i pierwsze dziecko. Rak? I to szybko. Paweł został poproszony o wykonanie najpotężniejszego namaszczenia. Gdy tylko wszedł do sali szpitalnej, wiedział, że coś jest nie tak. Marie nie można było rozpoznać, choroba osłabiła jej ciało. Julien, jej mąż, trzymał ją mocno za rękę, jakby to miało powstrzymać to, co miało się wydarzyć. Tak się jednak nie stało. Paweł podszedł. Znał tę scenę, ludzie trzymający się wiary, gdy mieli umrzeć. Mimo że odmówił zwykłe modlitwy, czuł się coraz bardziej pusty w środku. Co mógłby powiedzieć, aby ta rodzina poczuła się lepiej? Co można powiedzieć, gdy kobieta, która była pełna życia i spodziewała się dziecka, została okrutnie zabrana ze świata? Wtedy Julien odwrócił się do niego ze łzami w oczach. Dlaczego? Słowo uciekło, brzmiąc bardziej jak smutny szept. Dlaczego Bóg traktuje nas w ten sposób? Nic jej nie jest. To niesprawiedliwe wobec niej. Nasz syn nie zasługuje na to. Paweł poczuł szybkie bicie serca. To były te same pytania, które zadawał sobie od tygodni. Ale kiedy wypowiedział je na głos, w surowym bólu utraty wszystkiego, stały się jeszcze gorsze. Próbował odpowiedzieć. Próbował powtarzać w kółko to samo, życie jest tajemnicze, a cierpienie jest jego częścią. Musimy ufać Bogu nawet wtedy, gdy nic nie rozumiemy, mówił, ale jego słowa nie miały sensu. Wyglądało to tak, jakby żuł piasek. Marie zmarła szybko. Nie było czasu na rozwiązania czy cuda. Oboje zginęli w tym samym momencie. Paweł spędził trochę czasu z Julienem, ale potem pojechał do domu w ulewnym deszczu, ręce trzęsły mu się na kierownicy. To naprawdę go przeraziło. Nie było w tym żadnego sensu ani sprawiedliwości. Jaki Bóg mógł do tego dopuścić? I wtedy pojawił się Mateusz. Mały, sześcioletni chłopiec, który bardzo dobrze orientował się w szpitalu. Miał za sobą więcej operacji serca, niż ktokolwiek powinien przejść. Nie poddał się jednak.
Paweł uważał, że jego rodzice mieli rację, mówiąc, że jest wojownikiem. Ksiądz przyjechał do szpitala, gdy matka Mateusza zadzwoniła zapłakana, ale on już wiedział. Małe ciało Mateusza miało wkrótce umrzeć. Podczas gdy życie chłopca opuszczało go, trzymał go za rękę i beznadziejnie patrzył, jak Mateusz oddycha po raz ostatni. Jedynym dźwiękiem w pokoju był głęboki szloch rodziców. Paweł, który zwykle jest chłodny i silny, czuł, że nie ma nad sobą kontroli. Modlił się, ale słowa nie miały wtedy sensu. Jego szepty zaufania nie brzmiały mocno, sprawiały tylko, że czuł się coraz bardziej pusty. Ciężar śmierci sprawiał, że czuł się, jakby nie mógł oddychać. Za każdym razem, gdy zamykał oczy, widział Marii, Mateusza i innych ludzi, których stracił na przestrzeni lat. Ale nic nie mogło go przygotować na to, co zobaczył kilka dni później. Jechał powoli po mokrej drodze, wracając do domu po wizycie u pacjenta. Deszcz padał cały czas. Nagle przed nim wpadł w poślizg samochód. Samochód uderzył w rower na poboczu, a on widział to w zwolnionym tempie. Samochód ciągnął rower przez kilka metrów, zanim się zatrzymał. Paweł wcisnął hamulec i wybiegł na zewnątrz, aby zobaczyć, co się dzieje. Nie było nic gorszego niż to, co zastał. Kobieta jadąca na rowerze była matką i zwykłą kobietą wracającą do domu z pracy. Jej czteroletnia córka siedziała z tyłu. Oboje leżeli na ziemi i nie mogli się ruszyć. Nie dało się nic zrobić. Paweł padł na kolana i ze strachem patrzył, jak krew miesza się z deszczem. W tym momencie nie był już księdzem. Był zwykłym facetem, który przeżywał niewykatastrofę i zastanawiał się, dlaczego Bóg pozwolił na takie zło. Paweł nie mógł spać przez wiele dni. Scena wypadku wciąż do niego wracała. Wciąż wracał na miejsce katastrofy, by słuchać jej odgłosów i czuł się bezsilny, ponieważ wiedział, że ktoś umrze, a on nie mógł nic z tym zrobić. Jego wiara, która zawsze trzymała go w ryzach, zaczęła się chwiać. Miał wątpliwości co do wszystkiego. Potem był przypadek Szymona, chłopca, który miał siedem lat i chorował na białaczkę. Podobnie jak w przypadku wielu innych dzieci, poszedł zobaczyć się z nim w szpitalu. Ale Paweł czuł coś innego w stosunku do tego chłopca. Mógł zapytać, dlaczego Bóg mi to zrobił? Słabym i zmęczonym głosem. Czy to było złe z mojej strony? Paweł był zdezorientowany. Chłopiec, który był chudy i słaby, patrzył na niego tak czystymi i smutnymi oczami, że łamało mu to serce. Każda z tych tragedii uderzała w Pawła jak cios w duszę. Całe życie mówił ludziom, by ufali Bogu, ale teraz nie mógł uwierzyć w to, co mówił.
Jaką wiarę jeszcze miał? Jak mógł pozostać księdzem, skoro otaczający go ból sprawiał, że czuł się, jakby nic nie było ważne? Paweł czuł, jak ciężar wszystkiego powoli, ale nieubłaganie spada na niego. Mimo że jego ciało wciąż było wyprostowane, w środku był złamany. Paweł nie mógł dłużej utrzymywać w tajemnicy tego, co działo się w jego wnętrzu. W miarę upływu czasu katastrofa po tragedii niszczyła wszystko, w co wierzył. Jeszcze kilka dni temu próbował się czegoś trzymać, ale gdy wchodził do nawy głównej na niedzielną mszę, wiedział, że nie ma już odwrotu. Nie był już tym samym księdzem Pawłem, którego znali jego wierni. Nie wiedział też, czy kiedykolwiek będzie. Jak zawsze kościół był pełen. Jak zawsze, ludzie mieli nadzieję usłyszeć słowa pocieszenia, szukając tego samego pocieszenia w każdą niedzielę. Ale ta niedziela miała być inna niż wszystkie. Paweł wspinał się po stopniach do ołtarza, jakby każdy z nich był bolesny. Czekali i ufali, a on czuł na sobie ich wzrok. A to sprawiało, że czuł się jeszcze cięższy. Nie próbował jednak tego ukrywać, tak jak robił to innym razem. Wiedział, że nie będzie w stanie dłużej utrzymywać tej przykrywki, bo już miał się rozpaść. Jego głos nie był już taki sam, gdy w końcu się odezwał. Nie był pewny siebie, a silny, pocieszający ton, którego ludzie oczekiwali, nie istniał. Wydobył się z niego wielki, bolesny dźwięk. Zaczął od słów Hermanos i Hermanes. Jego mowa była szorstka. Nie mogę dziś głosić o Bożym miłosierdziu. Te słowa wstrząsnęły kościołem jak uderzenie. W kościele rozległo się nerwowe dudnienie. Ludzie patrzyli na siebie. Niektórzy byli zagubieni. Inni byli już zdenerwowani. Zawsze mówił o tym, jak dobry jest Bóg i jak jest z nami, nawet gdy cierpimy. Co się działo? Ale Paweł szedł dalej, tym razem patrząc prosto na ludzi, którzy tak dobrze go znali. Poczuł, jak ściska mu się gardło, ale wiedział, że musi mówić teraz albo straci całą kontrolę. I zawsze wam powtarzam, że Bóg nigdy nas nie opuści. Zawsze jest z nami. Ale jak mogę wciąż o to pytać, skoro znam już odpowiedź i wciąż w nią nie wierzę? Strasznie było być tak cicho. Wydawało się, że słowa Pawła odbijały się od ścian i wypełniały przestrzeń, której nikt nie umiał wypełnić. Pomruki ustały, a cały tłum zamilkł. Wyglądało to tak, jakby nikt nie wierzył w to, co słyszy. Ksiądz, który powiedział, że nie wierzy już w Boga? To było niemożliwe i trudne do zrozumienia. Paweł spojrzał na ludzi, którzy byli na niego gotowi. Ale w tej chwili widział tylko własne duchy. Twarz Marii, odchodzącej z dzieckiem. Małego Mateusza odchodzącego po długiej walce.
Na drodze, jeszcze w deszczu, leżała matka z dziewczynką. Szymon, który był zdenerwowany, że Bóg ją skrzywdził. Jego umysł był pełen rzeczy, a jego klatka piersiowa czuła się pełna rzeczy. Myśli te ciążyły mu tak bardzo, że nie mógł już oddychać. Mówił dalej, jego głos drżał z gniewu, mówiłem ci, żebyś ufała Bogu. Mówiłem ci, że On ma plan. Co to za plan? Kim jest ten Bóg, który pozwala na tyle bólu i cierpienia? Kiedy dzieci umierają, a matki tracą swoje dzieci, jak może być miłosierny? W kościele pojawiły się ciche łzy kobiet. Chłopcy poruszyli się niepewnie na swoich miejscach. Nigdy nie widzieli czegoś takiego przez wszystkie lata, kiedy Paweł tam był. Nie mieli pojęcia, co robić. Większość po prostu spuściła głowy, nie mogąc patrzeć na to, co się dzieje. Paweł podniósł ręce. Był wściekły w sposób, z którego nawet nie zdawał sobie sprawy. Boże, pokaż mi, czy się mylę. Pokaż mi, że jesteś prawdziwy. Proszę, odpowiedz mi teraz. Potem zapadła cisza. Spojrzenia, łzy i szepty tych, którzy go widzieli. Wszyscy nie wiedzieli, co robić. Gdy Paweł stał przed ołtarzem z rękami wzniesionymi do nieba, miał wrażenie, że podłoga zaraz ustąpi. Wystąpił przeciwko Bogu. Jako kapłan prosił Boga, aby mu coś pokazał. Nie było drogi powrotnej z tej ciemności. Wszystko zatrzymało się na sekundę. Nagle stare dzwony kościelne zaczęły bić, jakby niebo odpowiadało na jego wezwanie. Dzwony, które nie były bite od lat, nagle rozbrzmiały z taką siłą, że wypełniły pomieszczenie hukiem, który był trudny do usłyszenia. W tym samym czasie światła w kościele zapaliły się i zgasły, pozostawiając wszystko w całkowitej ciemności, z wyjątkiem ołtarza, na którym świeciło delikatne, niemal nieziemskie światło. Wszyscy w kościele wstrzymali oddech. Wiele osób wzdychało i modliło się w ciemności, słychać było dźwięk dzwonów. Paweł stał nieruchomo, jego serce biło szybko w piersi. Coś się działo. Poprosił o znak. Teraz. Czy to była wiadomość? Przepełniał go strach i wątpliwości. Paweł czuł, jak jego ciało drży. Gniew, który w nim tkwił, został zastąpiony poczuciem bezsilności. Rozejrzał się dookoła, jakby próbował dowiedzieć się, co się dzieje. Ale nie podano żadnego powodu. Mimo to dzwony wciąż biły, jakby niebo odpowiedziało na jego wezwanie. Oszołomieni ludzie w kościele patrzyli na księdza, czekając, aż coś powie. Paweł nie wiedział, co robić. To było tak, jakby ta chwila mocno go trzymała. Przez chwilę myślał, że zemdleje, ponieważ jego klatka piersiowa była tak napięta. Potem stało się coś jeszcze dziwniejszego.
Ludzie wciąż słuchali dzwonów rozbrzmiewających w salach kościoła, gdy ich uwagę przykuło coś jeszcze dziwniejszego. Aurelia, pięcioletnia dziewczynka, która od urodzenia jeździła na wózku inwalidzkim, zaczęła poruszać się w pierwszym rzędzie, blisko ołtarza. Na początku wyglądało to tak, jakby próbowała poruszać się na swoim krześle, co było niewinnym ruchem. Ale z czasem sprawa Aurelii przerodziła się w coś znacznie większego. Ludzie, którzy byli blisko niej, nie reagowali. Rodzice Aurelii, którzy zawsze mieli spokojną twarz kogoś, kto wiedział, co jest nie tak z ich córką, byli zszokowani, widząc, co się dzieje. Dziewczyna wstała z krzesła, mimo że nigdy wcześniej nie chodziła. Na początku poruszała się powoli i nerwowo, ale wkrótce zrobiła pierwszy krok. Potem kolejny. Jeszcze jeden. Paweł wciąż stał przed ołtarzem i nie mógł uwierzyć w to, co widzi. Choć przecierał oczy, by upewnić się, że nie śni, nie mógł zaprzeczyć temu, co widział. Aurelia szła pieszo. Wiele razy widział to dziecko z niewinnym uśmiechem i ciałem, które utknęło w stanie, którego nikt nie mógł naprawić. Teraz to dziecko robiło kroki w stronę ołtarza, w jego stronę. W kościele w końcu zapanowała cisza, ale dźwięk dzwonów nie ucichł. Nikt nie był na tyle odważny, by się ruszyć. Wszyscy patrzyli na dziewczynkę, która szła, jakby to nie było nic niezwykłego. Aurelia szła z niemal magicznym spokojem, jakby wyższa siła kierowała każdym jej krokiem. Wyglądało na to, że to słabe, małe ciało, które wydawało się, że nigdy nie będzie w stanie swobodnie się poruszać, było teraz popychane przez coś świętego. Paweł upadł na kolana, gdy do niego podeszła. Wciąż nie mógł uwierzyć w to, co widzi. W tym momencie zobaczenie tego cudu było dla niego zbyt wielkim przeżyciem. Kapłan, który właśnie okazał nieposłuszeństwo Bogu, był teraz całkowicie zagubiony. Nie był w stanie powstrzymać łez spływających po jego twarzy. Zatrzymał się przed Herwę. Zawsze wyglądała na taką małą i słabą, ale teraz stała i patrzyła na Pawła z niezachwianym spokojem. Nigdy wcześniej nie widział, żeby jej oczy tak błyszczały. Wyglądało na to, że w całym kościele czas się zatrzymał. Wszyscy patrzyli na to, co się za chwilę wydarzy. Wtedy Aurelia przemówiła miękkim, ale mocnym głosem. Spojrzała mu w oczy i powiedziała: Ojcze Paul, Bóg nigdy nas nie opuścił. Te słowa naprawdę zraniły Pawła. Od tygodni kwestionował dobroć Boga, pytając, jak rzekomo życzliwa istota mogła dopuścić do tak wielkiego bólu. Wtedy usłyszał odpowiedź, której szukał od dziecka, które całe życie spędziło na wózku inwalidzkim.
Stała przed nim mała dziewczynka o imieniu Aurelia, która miała reprezentować ból i niesprawiedliwość. Miała przesłanie, którego nie mógł zignorować. Dla niej milczenie Boga było czasem tylko sposobem na nauczenie ich, jak słuchać sercem. Kiedy Paweł usłyszał te słowa, poczuł, jak jego ciało się trzęsie. Poczuł się tak, jakby cały ból, złość i niepewność, które w sobie nosił, zostały na dobre usunięte. Spojrzał na Aurelię i nie mógł nic powiedzieć, ponieważ to, co się działo, sprawiało, że czuł się źle. Poczuł spokój, którego nie czuł od dawna, gdy trzymał ją w ramionach. Ręce mu się trzęsły. Kiedy Paweł spojrzał na tę małą dziewczynkę, wiedział, że ma do czynienia z czymś, czego nie da się wytłumaczyć logiką. Nie tylko dziecko znów chodziło, co było cudem. To nie było to. To była wiadomość w odpowiedzi na wyzwanie, które właśnie podjął. W głębi serca wiedział, że nie ma innego sposobu, aby to wyjaśnić. Był Bóg. Nawet gdy był w najgorszym stanie, Bóg zawsze był przy nim. Pawłowi łzy płynęły z łatwością. Łagodziła go siła znacznie większa od niego samego, mimo że to on często pocieszał innych. Zbliżył się do Aurelii i chwycił jej drobne dłonie. Cały kościół milczał, obserwując to, co wydawało się niemożliwe. Tłum zaczął się powoli poruszać. Ludzie w kościele, którzy wcześniej byli zszokowani, zaczęli wstawać z miejsc, płacząc, ponieważ byli tak poruszeni. Ludzie, którzy byli najbliżej Aurelii, podeszli do ołtarza i dotknęli jej, jakby chcieli być pewni tego, co widzą. To była prawda. Paweł pozostał na kolanach, bo nie mógł nic powiedzieć. Czuł wiarę, której nie czuł od dawna. Miał więcej wiary z powodu cudu, który właśnie zobaczył, a nie z powodu rozumowania lub powodów. Ze spokojnym uśmiechem na twarzy Aurelia pomogła Pawłowi wstać. Dziewczyna nie musiała mówić nic więcej. Sam jej widok pokazał, że wiara może się odrodzić nawet w najgorszych czasach. W całym kościele zapanował zachwyt. Nikt nie mógł zaprzeczyć zdumieniu. Paweł wiedział, że coś w nim zmieniło się na zawsze, gdy stał tam i patrzył na swoją publiczność. Miał głębokie poczucie spokoju i szczęścia w klatce piersiowej, którego nigdy nie myślał, że poczuje ponownie. Kiedy spojrzał na ołtarz, wiedział, że Bóg nigdy go nie opuścił. Coś w Paul w końcu pękło, gdy wstał i puścił rękę Aurelii. Zamiast bólu poczuł uwolnienie. Poczuł, jak znika ciężar, o którym nawet nie wiedział, że go nosi. Od tygodni i miesięcy dręczyły go wątpliwości i pytania, które sprawiały, że tracił wiarę we wszystko, w co wierzył. Ale teraz, gdy stanął w obliczu niemożliwego, nie było możliwości, by się mylił. Poruszyła go nie tylko idąca dziewczynka, ale wszystko, co symbolizowała. Zawsze postrzegał to dziecko jako ofiarę okrutnej niesprawiedliwości życia.
Ale teraz to dziecko było tam, jak żywe słowo, że wiara może znaleźć drogę powrotną nawet w najciemniejszej ciszy. Powietrze wypełniło jego płuca lekkością, jakiej nie czuł od dawna. Wziął głęboki oddech. Po twarzy wciąż spływały mu łzy, ale tym razem nie były to łzy bólu. Hałas wśród zgromadzonych ludzi zaczął stawać się coraz głośniejszy. Ludzie, którzy wcześniej byli zszokowani, zaczęli się poruszać. Niektórzy trzymali ręce w modlitwie, podczas gdy inni mieli łzy w oczach, ponieważ nie wiedzieli, jak wyjaśnić to, co widzieli. Paweł spojrzał na ludzi w swoim kościele. Widział twarze wszystkich ludzi, którzy byli u jego boku przez długi czas i którym udzielał wsparcia, rad i wskazówek. Patrzyli na niego z mieszaniną zdumienia, nadziei i szacunku. Wątpliwości i beznadzieja, które trawiły go od tygodni, wydawały się teraz odległe, jakby rozwiał je lekki wietrzyk wpadający przez kościelne okna. Ostrożnie puścił dłoń Aurelii i ponownie uklęknął przed nią. Ten mały chłopiec oddał księdzu to, czego najbardziej potrzebował, nawet jeśli nie powiedział zbyt wiele. Ksiądz był bezpiecznym miejscem dla wielu ludzi. Klęcząc, mógł tylko wyszeptać modlitwę. Dziękuję Ci, Boże. Wstał i odwrócił się do tłumu, ale jego głos wciąż był słaby. Mimo że łzy wciąż w nim płynęły, jego oczy były teraz bardziej spokojne. Po długiej nieobecności, błysk w jego oczach w końcu powrócił. Jak zawsze podniósł ręce na koniec nabożeństwa, ale tym razem to, co powiedział, znaczyło więcej. Bracia i siostry, powiedział pierwszy, ale jego głos wciąż drżał z szoku. Dzisiaj, dzisiaj Bóg nam odpowiedział. Kościół zdawał się wstrzymywać oddech, czekając na kolejne słowa. Jego oczy skierowały się prosto na Aurelię, która wróciła na swoje miejsce, ale nie była już na stałe przywiązana do wózka inwalidzkiego. Ja, która miałam tak wiele wątpliwości i odeszłam tak daleko od wiary, zostałam skonfrontowana z nim tutaj, w tym miejscu. Wystawiłem Boga na próbę. Odpowiedział. W kościele panowała cisza, ale Paweł mówił dalej, tym razem mocniejszym, głośniejszym głosem. Zacząłem kwestionować to, czego zawsze nauczałem i pomyślałem, że Bóg nas opuścił, kiedy czułem się bardzo przygnębiony. Myślałem, że fakt, że świat jest niesprawiedliwy, pokazuje, że go to nie obchodzi. Ale dzisiaj, dzisiaj zobaczyłem coś, czego wcześniej nie widziałem. Bóg zawsze jest przy nas, nawet gdy jest cicho. Paweł od dawna nie czuł w swoich słowach tyle prawdy. Wiedział już, co się dzieje. Nie musiał już zastanawiać się, dlaczego pewne rzeczy się wydarzyły. To nie był tylko fizyczny cud dla Aurelii, był to znak wiary, nadziei i pewnej wiedzy, że istnieje światło nawet w najciemniejszych czasach.
Proszę Boga, aby mi dzisiaj wybaczył. Przepraszam, że miałam wątpliwości i pozwoliłam, by ból uczynił mnie ślepą. Chcę też, abyś zachował wiarę, nawet gdy wydaje się, że wszystko przepadło. Ponieważ On zawsze jest z nami, jak widzieliśmy. W tłumie rozbrzmiewały łzy i szepty modlitwy, a publiczność biła brawo. Łatwo było wyczuć nastrój panujący na sali. Za każdym razem, gdy serce Pawła biło, widział nową szansę. Nowe życie. Chociaż wiedział, że przed nim jeszcze długa droga, wiedział, że jest silniejszy niż wcześniej. Myślał, że stracił wiarę, ale była ona silniejsza niż kiedykolwiek. Gdy zszedł z platformy, szedł powoli wśród ludzi, spotykając ich i dotykając ich rąk, gdy wyciągali do niego ręce. To był cud, którego każdy chciał doświadczyć. Każdy chciał posmakować dobroci, którą dał im ten dzień. Po zakończeniu mszy ludzie zaczęli opuszczać kościół. Paweł stał tam przez chwilę sam. Spojrzał na ołtarz, który był teraz pusty, ale wciąż paliło się na nim delikatne światło, jakby pozostała tam jakaś energia. Uśmiechnął się po długim czasie bezczynności. Ojciec Paweł Dupont, który prawie wszystko stracił, odnalazł nowy początek dzięki cudowi wiary, która powróciła do życia.